Słyszycie to? Pełną mega świnia. trzy, dwa, jeden, go! Ile jest? Jest dwadzieścia.
Rare. Rare. Super rare.
Dobra. Jak nie podskoczy, to... Jak nie podskoczy, to lecimy szybko.
Rare. Super rare.
Ale nie jakoś mega szybko, żeby czegoś nie przeminąć.
Rare. Rare. Rare.
No nie gadaj, że same rare'y lecą.
Rare.
No same rare'y lecą.
Rare. Mythic.
O, mityk, mityk, mityk.
I'm on another level.
Co? Co? Screena muszę zrobić. Co jest? Janetka.
Rare. Rare.
Dobra, to oddała ta mi. Od... O, jeszcze fajna emotka do Mandy. No mega oddała ta mega świnia, tyle wam powiem. Jak jeszcze jaka... Jak jeszcze pod koniec jakaś legenda wleci,
Super rare. Rare.
to ja nie wiem, ale...
Mythic.
Kolejny mityk. trzy, dwa, jeden, go. No, tym razem monety. O, co jest?
Rocket Field Awesomeness.
Janetka. Janetka mi dropnęła. A chwila. Dzisiaj będziemy grać w, w tego, w Brawl Starsa. Ogólnie ja też zrobiłem opening Mega Świni i tego nie nagrałem. Więc wam wkleję na początek odcinka, żebyście mieli. Yy,
What will it be?
to ogólnie dzisiaj sobie przetestujemy tą Janetkę. Yy, dobra, zobaczmy. Czy ona jest jakaś mega dobra. Znaczy, co prawda na, na zerowych pucharkach i tak będzie się mega dobrze na niej grało.
Brace for impact.
Czy mega dobrze? Chodzi o to, że ten.
Projection machine.
Co ona, le- ona się leczy? Jak mam na maksa... A nie, ona się nie leczy, ja, ja po prostu stałem na tym yy, punkciku.
Up, up and away!
Playtime's over, kids. I'm a lean, mean projection machine.
Ja na nich będę... Ja teraz na nich polecę tam.
And away!
Najgorsze...
Yy, dobra. Dobrze.
Yeah, yeah, yeah!
Całkiem spoko sobie radzi. Ta Żanetka. O, Star Drop. Epic. O, ale matka. Akurat do Hanka, gdzie Hankiem nie umiem grać. Ale Hank to jest chyba najgorszy zadymiarz w grze. A, na nokaucie mam misję. Jak widzicie, mam dopiero dwudziesty drugi level. Yy... A nie, to... To na solo sobie zagram. Zobaczmy jeszcze, jak na solo się sprawdzi i dobiję sobie już tak na normalnie, nie na filmiku. Pucha, puszki.
Watch the birdie! You clearly aren't a fan.
Yy... Ogólnie ja chciałem wam też powie- ja chciałem też wam powiedzieć, że Żanetka to był najlepszy drop z tego, z tej mega świni, ale przy, po co ja mam wam o tym mówić, jak wy i tak, jak ja i tak to wskleję na sam początek odcinka.
Remember, peeps, no points for second place!
Ale i tak o tym powiedziałem.
Don't be a downer. R I P to me.
Zginę, zginę. Czwarta, czwarta ręka na takich niskich pucharkach to aż wstyd. O, ale misja skończona.
Flying high as a kite and ready to fight.
Ale jak tutaj, jak tutaj będzie legendarny i zadymiarz, to ja nie wiem. Epic będzie. Jeszcze podwajacze. Nie, dobra, wiem jak to działa. Dobra, na solo całkiem do, dobrze sobie radzi. Teraz przetestujmy też na batalii. Yy, o, ja chcę tylko zobaczyć, ile zrobię fragów. Flagów. Kurde, akurat Kit, akurat Kita mam w drużynie.
Brace for impact.
To Kit zrobi dużo fragów.
Not groovy.
First takedown. Takedown!
Już zrobił dwa fragi. Komuś tu ukradłem. Tylko tak, który...
Four takedowns left.
Nie, ja mam dopiero jednego fraga. A, już sześć zrobili. Ja się nie zregenerowałem. Dobra, tą Bonnie trzeba załatwić.
You clearly aren't a fan.
Dobra, zabiłem kogoś.
To me.
No. Poszło łatwo, ale ile mam fragów? Dwa tylko.
I'm on another level.
A Kit ma sześć. Ja wiedziałem, że ten Kit będzie, będzie mieć najwięcej fragów ze wszystkich.
Let's rock this out!
Piąta ranga wbita. Teraz napad. Tu niestety nie ma pokazane, ile wbije procent, więc po prostu przetestuję. Ile wbiję procent safe'u, więc po prostu przetestuję ten. Na napadzie powinna być dobra, bo ten, bo nie dość, że lataniem mega łatwo może dojść do safe'u.
Brace for impact. Hashtag I'm so gonna win everything. Sorry, can't see you from up here.
Yy.
What a dork! Catch you on the flip side.
O! Kurde. Nie dość, że może szybko za pomocą ulta dojść do safe'u, to jeszcze może nad nim latać i go niszczyć.
Flying high as a kite and ready to fight. Up and away! You clearly aren't a fan.
Dobrze, z, z, wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. I tutaj zobaczmy, ile mam. Yy, dziesięć tysięcy to ty, tylko zrobiłem tych.
Ice in my veins. Let's rock this out!
O. Dobra, teraz porobimy sobie misję. Zacznijmy o... O, jeszcze, o, jeszcze zanim zacznę robić misję, to jeszcze na zadymie ją trzeba przetestować. Więc teraz, więc yy, te... Kurde, nie podoba mi się ten nowy spawn na niektórych e, tych mapkach.
Let's rock this out!
Jestem jeszcze przyzwyczajony, że się na środku staje, a tutaj teraz...
R I P to me.
Chociaż nie wiem, czy na... Kurde. Aha.
Hey, R I P to me.
Nie wiem, czy na... Yy... Zadymie to jest dobry pomysł te testować, bo ja testuję, ile fragów będę mieć.
Gonna be a trip.
Kurde, ja mam mikrofon w słuchawkach i on mi cały czas... Yy, poniżej... On mi cały czas poniżej brody wlatuje i ja muszę sobie tak przykładać do buzi ten mikrofon cały czas.
Jet has left the building.
I ogólnie, jak się zapytacie, dlaczego z mikrofonem jestem tak cicho, bo dlatego, bo z niego, bo z tych słuchawek nie korzystam.
Aha, gość...
Pain.
A!
I'm about to crash and burn.
Co? Na dodatek... A na dodatek mam crusha, a... I co? Zaraz, co? Co na to powiedziała? A na dodatek mam crusha i co? Y... Nie, to nie...
I feel low.
O, i jeszcze... Nie, to nie ja mam crusha. Ja nie mam crusha. Ja w ogóle zapomniałem, że ten... Że gaz wypuszcza te duszki takie.
Ah!
Nie! Dobrze.
Brace for impact.
Dosłownie się zatrzymałem milimetr przed bramką, jakbym samobuja sobie chciał strzelić. I co jest? Oni, oni gola nie umieją strzelić. Ja wiem, że to są nuby, ale że aż takie?
I'm high. Catch you on the flip side.
Dobra, wygramy. O, tym bardziej wygramy. Dobra, mam... Aha, mam minusowe, super.
Let's reach for the stars, baby. Brace for impact.
Dobra, więc zadyma to nie jest dobry przykład na testowanie. O, ale mamy kolejny level w karnecie. I są punkty. A jak są punkty, to można jeszcze bardziej zupgrade'ować Janetkę.
I am dangerous. Up, up, and away!
No, teraz już... Aha. dwudziestu końców mi brakuje. No.
Remember, peeps, no points for second place.
Gadżetów nie chcę na razie żadnych kupować. Oj, w ogóle za... nie zauważyłem, ale mam tysiąc blinksów. A jak mam tysiąc blinksów, mogę od razu kupić tego skina.
Gonna be a trip.
Jak za dwadzieścia dziewięć gemów skin mega fajny.
I'm on another level.
Jeszcze emotkę ma? Musimy sobie zmienić jej emotkę.
Up, up, and away!
Zakładamy skina.
Rocket fueled awesomeness.
I na emotkę zabierzemy to.
Brace for impact.
I gramy solo. Nie w parze, tylko solo. Dobra, w ogóle... Gramy kolejną rundkę. W ogóle ja nie... No, zastanawiam się, jak nazwać ten film. Bo jak wy to oglądacie, to już wiecie, jak się nazywa. Ale ja, który to nagrywam, jeszcze nie wiem.
Flying high as a kite and ready to fight.
Yy, bo na, na początku chciałem to na, na, nazwać to otwieramy mega świnie i testujemy Janet, ale wtedy by było wiadomo, że wydropiłem Janet.
Więc później się jeszcze, to pewnie nazwę po prostu opening mega świni Brawl Stars, ale jeszcze się zastanowię. Chwila.
You clearly aren't a fan.
Nie. Kurde. Jeszcze to...
I'm about to crash and burn.
Nie. Co jest? No przecież to są tak małe pucharki. Dlaczego my to przegrywamy? A może nie przegrywamy? Kurde, słuchawki mi się zacinają. Czy was tak się... Serio?
Yeah, yeah, yeah!
Na niskich przegrałem. Albo jeszcze nie przegrałem. Zobaczmy. Wkurzasz się na samego siebie. Bo to przez ciebie przegraliśmy.
Not true, catch you on the flip side.
Nie wiem, co ja odwaliłem. Czy ja jestem aż serio aż takim nubem? Chociaż mam taką jedną projekcję, znaczy progi, gierkę, gdzie ja byłem prosem. Nawet wam nie muszę mówić, że przegramy. Ale co jest? Na tak niskich pucharkach przegrać?
Brace for impact!
No. Wydaje mi się, że Żanetka jest spoko zadymiarzem, ale nie jest jakaś super. Dobra, nie pytajcie, dlaczego weszłem w konto najlepszego gościa, którego mam w znajomych. Ja no. Ma sześćset czterdzieści pucharków na kolcie i dwudziestą piątą rangę, super. Dobra, nara widzowie.